W tym filmie przedstawię wam 7 sposobów, jak przestać się rage'ować i jak przestać się denerwować w Brawl Stars. Tak, ja ogólnie to zawsze się rage'owałem po tym, jak przegrywałem jakąś grę i zauważyłem, że to rage'owanie nic nie dawało. Nie miałem od tego więcej pucharków, nie było mi od tego lepiej, po prostu nie dość, że się gorzej czułem, to jeszcze traciłem na tym pucharki, bo ja się tak dobrze nie skupiałem. Więc postanowiłem, że zrobię taką listę, gdzie przygotuję aż 7 sposobów, jak pozbyć się rage'owania i jak po prostu przestać się denerwować na Brawl Stars, jeśli przegrywacie. I gwarantuję wam, że jeśli obejrzycie ten film do końca i jeśli zastosujecie każdy sposób, to wtedy przestacie się denerwować i o wiele łatwiej będzie wam się wbijało pucharki w Brawl Stars, więc polecam oglądać, ponieważ naprawdę zmieniło to u mnie, jak wbijam pucharki. Więc dobra, przejdźmy od razu do pierwszego sposobu, jak przestać się rage'ować, jak przegrywacie. I pierwszy sposób, który jest w sumie bardzo banalny, no to jest to, żebyście zrozumieli, że Brawl Stars to jest tylko gra. Pamiętajcie o tym, to jest tylko i wyłącznie gra, nie jest to rzeczywistość, jest to po prostu gra, którą gracie dla fanu, no i nie ma sensu po prostu się rage'ować po prostu na grę, która nie istnieje, która praktycznie jest tylko na waszym telefonie, która nie ma też żadnego większego wpływu na wasze życie, ponieważ no nic, co się stanie złego w Brawl Stars, nie wydarzy wam się złego w prawdziwym życiu. Więc to jest pierwsza ważna rzecz, taka w sumie podstawowa, żebyście po prostu wiedzieli, że Brawl Stars to jest tylko gra i żebyście nie brali tej gry aż tak na poważnie. Dobra, przejdźmy od razu do następnej rzeczy, ponieważ każdy sposób, który wam będę przedstawiał, każdy kolejny krok jest coraz to bardziej istotny i coraz to bardziej pomaga rzeczywiście w pozbyciu się tej złości właśnie po tym, jak przegrywacie. Następna rzecz, no to jest, żebyście się uczyli na błędach. Po tym, jak przegracie jakąś grę, to nie po prostu się rage'ujecie, wyrzucacie telefon przez okno i po prostu, no nie wiem co, nie mam pojęcia, co niektórzy robią po rage'ach, ale wiem z mojego doświadczenia, że naprawdę może być źle po tym, jak kilka razy pod rząd się przegra grę. Dlatego jeśli przegracie grę, to po prostu obejrzyjcie powtórkę i zobaczcie, gdzie popełniliście błąd, albo gdzie ktoś z waszej drużyny popełnił błąd i po prostu zapamiętajcie, żebyście nigdy więcej tego błędu nie popełnili. Wtedy po pierwsze nauczycie się czegoś nowego, więc będzie wam łatwiej się wbijać w pucharki w przyszłości. Po drugie, będziecie zadowoleni z tego, że wiecie, dlaczego przegraliście i przez to po prostu nie będzie to aż tak denerwujące i będziecie mogli łatwiej w przyszłości wbijać pucharki, więc to naprawdę jest bardzo fajny sposób, jak pozbyć się tego rage'u. Po prostu po każdej przegranej patrzycie na powtórkę i po prostu analizujecie, co zrobiliście źle, co mogliście zrobić lepiej i wtedy po jakimś czasie będziecie nie dość, że lepszymi graczami, to jeszcze te przegrane nie będą was aż tak denerwować, ponieważ przegrana oznacza po prostu kolejna lekcja, jakiej możecie się nauczyć, więc myślę, że jest to fajny sposób i fajne rozwiązanie na właśnie te przegrane. Dobra, przejdźmy do trzeciej bardzo istotnej rzeczy. No i trzecia rzecz to jest, żebyście unikali grania pod wpływem emocji, czyli po prostu jeśli przegraliście kilka gier pod rząd, to możecie sobie <laughs> zrobić przerwę. I to jest najlepsza rzecz, jaką wam mogę tutaj teraz powiedzieć, że po przegranych, jeśli przegraliście parę gier pod rząd, to najlepsza rzecz, jaką możecie zrobić, to jest po prostu zrobienie sobie krótkiej przerwy, przynajmniej 20-30 minut, żeby się chwilę uspokoić. I wtedy będzie wam o wiele łatwiej, ponieważ jeśli ciągle przegrywacie, jeśli powiedzmy, że 5 razy pod rząd przegraliście, to jesteście tak zdenerwowani, że gwarantuję wam, że na następnym razem też przegracie, ponieważ ten rage, on się kumuluje, coraz to bardziej jesteście gorsi, coraz to bardziej jesteście źli po prostu na tą grę i przez to ciągle przegrywacie. Więc jeśli przegraliście parę razy pod rząd, to po prostu zróbcie sobie krótką przerwę, może to być nawet 15 minut i później wracacie i jesteście po prostu bardziej pozytywnie nastawieni do gry i będzie się też wam łatwiej grało, więc to jest też bardzo istotny punkt właśnie w tej oto liście. No i pamiętajcie o tym, żebyście byli pozytywnie nastawieni, ponieważ jeśli będziecie negatywnie nastawieni, to będziecie po prostu przegrywać. To jest naprawdę bardzo chora rzecz, którą zauważyłem, że jeśli jesteście nastawieni, kurde, widzę tutaj jakichś takich dobrych graczy w przeciwnym teamie, będzie naprawdę ciężko, może nie wygram, to jeśli rzeczywiście tak myślicie, to wtedy też przegrywacie i to jest naprawdę dziwne, ponieważ zauważyłem, że jeśli patrzę na przeciwników i akurat widzę, o, chyba to są jakieś nuby, myślę, że wygramy. Nie mówię tutaj w ogóle o rozpoczęciu gry, mówię tylko jak widzicie te pierwsze trzy ikonki, jak wam rzeczywiście się nawet gra nie załadowała, jak jeszcze zostało 5 sekund do rozpoczęcia gry, to wtedy pokazuję wam przeciwników. Jeśli wtedy stwierdzicie, że przeciwnicy nie są aż tacy silni, ponieważ no nie jesteście w stanie stwierdzić po tym, co widzicie tylko w tych ikonach, że jakiś gracz jest dobry, więc jeśli stwierdzicie, że są słabi, to wtedy też łatwiej będzie wam się wygrywało. To jest taki poboczny lifehack, jaki wam mogę poradzić, żebyście po prostu myśleli, że przeciwnicy są słabi, żebyście nigdy nie myśleli, że wasi przeciwnicy są dobrzy, ponieważ wtedy po prostu będziecie mieli też trudniej. To jest naprawdę bardzo dziwna rzecz, którą zauważyłem, która jest prawdziwa. Ok, przejdźmy już do następnej rzeczy i następna rzecz, żebyście po prostu zachowali dystans. Jak gracie, to nie przesadzajcie, że na przykład gracie po 15 godzin dziennie czy coś w tym stylu. Po prostu zachowajcie dystans, wyjdźcie na dwór, to też jest bardzo ważna rzecz, ponieważ wiem, że dużo osób na przykład nie dotyka trawy, więc wyjdźcie na dwór, dotknąć trawę i po prostu zachowajcie dystans pomiędzy prawdziwym życiem a grą, ponieważ jeśli będziecie tylko żyć w grze, to wtedy, jeśli będziecie ciągle przegrywać, to naprawdę będziecie źli. A nie ma być sensu ciągle złym, tylko przez to, że przegraliście w grze parę razy, więc to naprawdę jest bardzo ważna rzecz, żebyście zachowali dystans. Dobra, przechodzimy już do przedostatniego sposobu i przedostatni sposób to jest, żebyś sobie ustalał limity czasowe. To jest bardzo fajna porada z tego powodu, że jeśli ustalasz jakiś limit czasowy, że powiedzmy grasz 30 minut albo grasz godzinę, robisz krótką przerwę, grasz godzinę, masz krótką przerwę, to wtedy będzie wam się łatwiej grało, ponieważ wtedy, jeśli na przykład mieliście taką gorszą godzinę, gdzie nie wbiliście aż tak bardzo dużo, to zrobicie sobie krótką przerwę i po tej przerwie będzie wam się łatwiej wbijać jakieś pucharki i nie będziecie już ciągle przegrywać. Więc fajnie by było, jakbyście rzeczywiście ustawiali sobie limity czasowe, czyli na przykład robicie sobie takie limity. Na przykład teraz gram 30 minut, zrobię sobie krótką przerwę, później zagram powiedzmy godzinę i później znowu zrobię jakąś dłuższą przerwę i później jeszcze zagram z 30 minut. To jest oczywiście taki przykład, jaki wam teraz daję, który na przykład mi bardzo pomógł w puszowaniu wyższych rang. Jak jeszcze 30 ranga była naprawdę ciężka do zdobycia, to naprawdę to mi pomogło wbić wyższe i w sumie nawet i wysokie rangi w Brawl Stars. Dobra, przejdźmy już do ostatniej rzeczy, jaką wam przedstawię właśnie w tym oto poradniku. I ostatnia rzecz to jest, żebyście mieli wsparcie drużynowe. Zazwyczaj jeśli się rage'ujecie, to jest na randomów. Po prostu jak gracie z randomami, jak gracie z jakimiś losowymi osobami, które nie wiadomo kim są, to po prostu będziecie się na nie rage'ować, będziecie je obrażać, ponieważ nie wiecie, czy są dobrzy, czy są źli. A jeśli będziesz grać ze swoim zaufanym teammate'em, który wiesz, że nie zwali, który po prostu jest dobry, to nie będziesz się na niego rage'ował, ponieważ wiesz, że on jest dobry i nie będziesz zwalał winy na niego, ponieważ jeśli ma powiedzmy sporo pucharków, albo jeśli ma jakieś dobre rangi i akurat jedna gra mu nie wyjdzie, to nie będziesz na niego zły, ponieważ on jest dobry. Może po prostu mu się coś źle przytrafiło, może miał mniej szczęścia i przez to przegraliście. Ale jeśli przegraliście z randomami, to będziesz ciągle zwalał na randomów i będziesz się ciągle na nich denerwował. Więc jeśli chcesz rzeczywiście się mniej denerwować, to polecam zagrać z zaufanymi teammate'ami, po prostu z zaufaną drużyną, na którą nie będziesz się aż tak rage'ował, ponieważ są w miarę dobrzy. Okej, myślę, że to na tyle. Mam nadzieję, że wam się ten poradnik przyda i to tyle. Elo.